Przedsiębiorczość w gospodarce rynkowej. Drodzy uczniowie, dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o czymś, co jest prawdziwym motorem naszej gospodarki o przedsiębiorczości. Wyobraźcie sobie przedsiębiorczość jak superbohatera gospodarki rynkowej. Jest ona tym, co napędza innowacje, tworzy nowe miejsca pracy, zwiększa konkurencję i sprawia, że cała gospodarka jest bardziej dynamiczna i żywotna. Kiedy myślicie o przedsiębiorczości, warto zauważyć, że nie chodzi tylko o duże korporacje. To także indywidualne osoby, takie jak Steve Jobs czy Mark Zuckerberg, które zaczynały od małych projektów, a później zmieniły sposób, w jaki żyjemy i komunikujemy się na co dzień. Przedsiębiorczość to chęć tworzenia czegoś nowego, odwaga, by podjąć ryzyko i przekształcić marzenia w rzeczywistość. Jest ona niezwykle ważna, ponieważ to dzięki niej mamy nowe produkty, które ułatwiają życie, usługi, które sprawiają, że nasz dzień jest lepszy i technologie, które przesuwają granice tego, co możliwe. A kiedy nowe firmy rosną, potrzebują więcej pracowników, co oznacza więcej możliwości pracy dla ludzi takich jak wy w przyszłości. Ale to nie zawsze jest łatwa droga. Przedsiębiorcy często napotykają trudności takie jak znalezienie pieniędzy, by rozpocząć lub rozwijać swoją działalność, czy przestrzeganie wszystkich przepisów, które mogą być skomplikowane. Istnieje też ryzyko. Nie wszystkie pomysły się sprawdzają, ale nawet z porażek można się wiele nauczyć. Mimo tych wyzwań, przedsiębiorczość jest kluczowa dla nas wszystkich. Jest to coś, co może dać każdemu z Was szansę na wyrażenie siebie, zarobienie pieniędzy i może nawet zmianę świata na lepsze. W przyszłości być może to któryś z Was będzie miał pomysł, który stworzy nowy rynek pracy lub rozwiąże problem, który wydawał się nierozwiązywalny. Pamiętajcie, że każda wielka firma zaczynała się od kogoś, kto miał pomysł i odwagę go zrealizować. I w każdym z Was drzemie potencjał, by być tym przedsiębiorcą przyszłości. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że dzisiejszy wykład zainspirował Was do myślenia o przedsiębiorczości jako o ścieżce, którą warto rozważyć w Waszej przyszłej karierze.